Witajcie na kanale Studio Opatów. Ja nazywam się Michał Pobratyn. Mamy 12 stycznia 2023 roku. Znajdujemy się na drodze od Wąworkowa w kierunku Nikisiałki. Stali, że tak powiem, oglądacze mojego kanału powinni kojarzyć to miejsce, gdyż w wakacje nagrałem tutaj filmik krótki o Lepieniu dróg. Jak widać, gdzie nie jak to prześmiewczymy wymówią, gdzie nie gdzie śnieg jeszcze leży, a asfalt już stopniał. No cóż, tu jest takie miejsce, które zwykłe łatanie nie pomoże, ale to mniejsza o to. Jeżeli ktoś by jeszcze chciał, dla informacji, to tam, gdzie ta biała tablica, zwracałem uwagę na brak znaku ust pierwszeństwa, którego tam brakowało. Aczkolwiek władze stanęłem na wysokości zadania i ten znak już teraz jest. Aczkolwiek nie o tym chciałem. Troszeczkę inny temat chciałem Wam przekazać. Gdyż no w tym miejscu jak to w wielu, na wielu poboczach mamy takie widoki. Widoków takich jest więcej. Tu nawet Obok mamy taki, co mogę go w czasie dobrze zlokalizować, bo często tędy przejeżdżam. Moja rodzina ma tu niedaleko pola. I taki oto widoczek mogłem sobie obejrzeć tuż w Nowym Roku. Nie pamiętam dokładnie czy był to 1 stycznia czy 2, ale wiem, bo nie pamiętam czy pierwszego tu przejeżdżałem, ale na 100% przed Sylwestrem tego nie było, więc Imprezowa, impreza, przepraszam, impreza sylwestrowa. W najlepsze przy perle i browarnym. No i tu inne ślady. I tak wzdłuż całej tej drogi. Postanowiłem troszeczkę posprzątać, bo chciałbym Wam przytoczyć taką teorię z kryminalistyki, z socjologii miasta. Teorię wybitej szyby, wybity, wybitych szyb. Jest to taka teoria, która mówi, że jeżeli ktoś nie reaguje na wybitą szybę w opuszczonym domu, gdzieś na jakiejś. No, w opuszczonym domu, jak nikt nie reaguje na wybitą szybę, to kilka dni później będą te szyby wybite wszystkie. I, I podobnym tutaj, podobnym tokiem myślenia, idąc, to ja troszeczkę. Z... Zmodernizuję tą teorię i nazwę ją teorią wyrzuconej butelki na pobocze, bo gdy ktoś nie zareaguje na jedną, dwie butelki, to po chwili mamy cały sylwestrowy komplet perły i tego drugiego nie pamiętam już nazwy. Tak więc uzbrojony w worek, jak już widzicie, tu już troszeczkę materiałów wtórnych mam uzbrojony w worek, rękawiczki i kończącą się cierpliwość, biorę się do roboty, bo chciałbym chociaż do tego skrzyżowania doprowadzić do to pobocze do, do jakieg, jakiegokolwiek stanu użytkowania, bo to drugi problem jest taki, że młodzież weekendowa i to mogę nawet już myślę, że niedługo dowiem się kto to na pewno jest, bo już pewne przesłanki mam, że są to młodzi ludzie z okolicy Bawiący się podczas weekendu, wyrzucający w tym miejscu różne butelki, opakowania po różnych yy, śmieciowych żarciach, typu MAC, typu KFC. I co mnie jeszcze skłania, że ktoś tu musi być, tutejszy lub, odwiedza lub odwiedzający tutejszych? Bo zobaczcie, to miejsce jest w takim właśnie punkcie, że można się zatrzymać. Tamten dom, który jest na górce, jest za daleko. Ten, który jest tutaj, widać go tam troszeczkę. Jego dach też jest zawinklem I w tym miejscu można po prostu sobie bezkarnie wyrzucać wszelkiego takiego rodzaju rzeczy. żeria sobie podjeżdża na weekendzie po objazdowych imprezach i wyrzuca takie rzeczy jakby nie mogli gnoje podjechać na CPN, gdzie za darmo mogli sobie by wyrzucić takie śmieci. To jedno. Dobra, nie będę więcej już rozwijał się na ten temat, bo już mnie na, zaczyna nerwa brać, więc dla uspokojenia biorę się za robotę. Aczkolwiek... No do tego, co wyrzucił te śmieci, popatrz sobie, gówniarzu, jak tu będzie, jak nie będzie tych śmieci. i Pomyśl sobie przez chwilę, czy lepiej jest jak są, czy lepiej jest jak nie ma. Bo jeżeli myślisz, że lepiej jest jak są... No to cóż, nie mamy o czym rozmawiać. Nie ma, nie ma, nie ma żadnej, nie ma żadnej płaszczyzny porozumienia z takim człowiekiem. Tu jedynie zostaje karać, karać i karać. Ciekawość też mi bierze, czemu władze miasta, czy władze, ogólnie władze, no, można takie coś zgłosić policji, no ale policja przyjedzie i będzie to sprzątać. No niestety, taki mają chyba obowiązek. A mi nie zależy na tym, żeby policja chodziła i sprzątała po śmieciarzach, bo w tym czasie, gdy oni będą to sprzątać, ktoś może naprawdę potrzebować yy, pomocy policji i będzie dupa, że tak powiem już brzydko. Tak więc nie wiem, czy władzom miasta zależy, żeby był taki burdello bumbum bum. czy oni mają, nie wiem, czy łoją na tym jakieś lewe, lewą kasę na tym. Że te śmieci sprzątną. Ja mam taką propozycję, taki challenge dla ludzi, ogólnie, bo ludzie jeżdżą, chodzą. Tu jest miejsce dosyć takie spacerowe, no piękne, piękna okolica, to gdyby nie to, prawda? I ja mam taki challenge dla ludzi, po prostu ogólnie, nie patrzeć, nie czekać, aż ktoś sprzątnie, aż władze się za to wezmą, aż policja złapie tych, co, co to śmiecą. Tylko samemu wziąć się schylić po tym śmieć, nie chodzić po nim, nie deptać go, tylko go usunąć i przede wszystkim zwracać uwagę na różne takie właśnie typu zachowania, bo jeżeli nie będziemy na to zwracać uwagę, to nic się nie zmieni. Wiadomo, ktoś wynosi z domu kulturę, jedni wynoszą z domu kulturę, inni srebra rodowe, no ale to jest taka różnica. Myślę, że ci właśnie drudzy zostawiają po sobie te pamiątki. Cóż, nie będę się w to dalej zgłębiał. Już i tak się wystarczająco zdenerwowałem. Tak więc taki challenge dla ludzi. Posprzątajmy wokół siebie. Nie czekajmy na Grety, nie czekajmy na władzę, nie czekajmy na nikogo. Bo wiecie jak to jest. Wszyscy znają Gretę, a nikt nie zna chłopaszka, który się nazywa Bojan Sloat. Bojan Sloat jest bardzo wykształconym człowiekiem młodym. Który konstruuje różnego rodzaju yy, sprzęty do sprzątania, do sprzątania morza, na przykład, z plastiku. I o nim niewiele osób wie, a o takiej Grecie, co nic nie zrobiła, tylko, tylko krzyczy. Znają ją wszyscy. To taki, taki challenge właśnie dla wszystkich, kto zna Gretę i chce uratować świat. Zacznijcie od okolicy, posprzątaj wokół siebie. Tyle ode mnie, bo jak już na pewno słyszycie, nerwy mam, więc w ramach uspokojenia posprzątam wokół siebie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się czołem.